Siema, e, dzisiaj opowiem Ci o tym, jak sprzedać samochód. Pierwsza, najważniejsza sprawa jest taka, że musisz coś o nim wiedzieć, mechanicznie, technicznie, blacharsko, no bo przecież nie powiesz, że jest bez wkładu, a nie wiesz, czy jest bez wkładu. To jest najczęściej popełniany błąd. Drugi punkt to usuń usterki, które są rażące, czyli na przykład jeżeli e, widzisz, że kierownica jest strasznie uszkodzona, jest brzydka, to oddaj ją do regeneracji, e, a jeżeli wiesz, że są jakieś wycieki, to usuń je, zanim go sprzedasz. Napisz dobrze ogłoszenie, szczerze, konkretnie, nie lej wody, nie opowiadaj jakichś niesamowitych historii, tylko konkret, tak jak jest, tyle co wiesz. Zaproponuj jakieś dodatki, opony, dodatkowe felgi, to co możesz, to co masz. Nie trzeba, ale możesz. Pamiętaj o tym, że zadbany samochód sprzedaje się lepiej. Ładniej go przygotuj, wypoleruj, nawoskuj, no ale bez przesady. Nie myj komory silnika tak, że każdy plastik się świeci. Pamiętaj o tym, że jeżeli możesz, to zbieraj dowody z napraw, z serwisu lub rób zdjęcia, jeżeli miałeś jakąś kolizję lub jakieś rzeczy były lakierowane, malowane, to uchroni cię przed tym, że kiedyś ktoś ci powie, że masz powypadkowy samochód. No i tak zbudujesz zaufanie. Pamiętaj o tym, że nie ma sensu kłamać, ściemniać, bo prędzej czy później będą z tego jakieś problemy. Uczciwość jest więcej warta. Zaproponuj wizytę na stacji diagnostycznej lub u wybranego mechanika, no jeżeli dysponujesz na tyle czasem i kupujący jest konkretny. Przy sprzedaży samochodów na pewno bardzo dużą wartością jest cierpliwość. Nie wszystkie samochody sprzedają się z dnia na dzień. Na niektórego klienta trzeba poczekać. Dzięki za uwagę, do następnego razu już za tydzień. Subskrybuj kanał, łapki w górę i do zobaczenia.